Belgravia, jedna z najdroższych i najbardziej luksusowych części Londynu. To tutaj swój nowy apartament, który jeszcze urządza, ma Joanna Przetakiewicz. Zgodziła nam się go pokazać. Z Londynem, zawodowo i prywatnie, związana jest od dawna. Prosto z windy do mieszkania.
Cześć.
Cześć, Asiu.
Cześć.
Bardzo londyńsko, to jest moja pierwsza myśl.
E, bardzo londyńsko, bo miało być bardzo londyńskie. Ja strasznie lubię, kiedy mieszkania czy domy są dokładnie pięknie osadzone w miejscu, w którym są. To znaczy w Nowym Jorku ma być po nowojorsku, w Warszawie po warszawsku i tak dalej.
Słyszę, że ekipę masz z Polski remontową.
Oczywiście, no, najlepsza ekipa na świecie jest zawsze z Polski. Zawsze.
To jest salon, najważniejsze pomieszczenie, ale rozumiem, że na tym mieszkanie się nie kończy.
Nie. Ja bym chciała taki program kulinarny dla takich, którzy nie umieją w ogóle gotować. To byłoby w sam raz dla mnie. A ja bym chciała gotować, no. Tylko nie umiem.
Asiu, powiedz, gdzie teraz jest twoje miejsce na ziemi? To jest Londyn czy to jest Warszawa?
To jest Londyn, ale do Warszawy przyjeżdżam bardzo często, przynajmniej na jeden dzień raz w tygodniu. Tu prowadzę swój biznes i również czasami w Nowym Jorku.
Mieszkasz tutaj sama, czy jednak z rodziną, z synami?
Mój syn jeden średni mieszka w San Francisco, a dwóch pozostałych, najmłodszy i najstarszy, mieszkają w Warszawie, ale oczywiście przyjeżdżają do mnie.
Co jeszcze dzisiaj przed nami? Bo zaczęliśmy pysznie, ale rozumiem, że to będzie intensywny dzień.
Idę do Harrodsa, bo mam tam spotkanie z Helen David, która jest szefową całego domu mody, a potem ogromna gala, dzisiaj British Fashion Awards. No i zobaczymy dzisiaj na pewno największe gwiazdy świata mody.
Good morning.
Good morning.
Hi.
Hi. Hi.
Asiu, jak to się stało, że trafiłaś z twoją marką aż do Harrodsa?
Zostaliśmy zaproszeni przez British Fashion Council na londyński Fashion Week, to było y, cztery lata temu.
Czyli przez Brytyjską Izbę Mody.
Przez Brytyjską Izbę Mody. To było cztery lata temu i e, zrobiłam wystawę, która, no, powiem naprawdę, byłam z niej bardzo dumna. Było osiemset osób, ale między innymi, co najważniejsze, przyszedł Harrods. I e, zobaczyli naszą kolekcję i powiedzieli, że Pierwszy raz od dziesięciu lat złamią swoje zasady i wezmą markę pod swoje skrzydła, markę kompletnie nieznaną.
As a department store that carries hundreds, actually thousands of brands, you know, every space and every square foot in the store is really valuable.
Jako dom handlowy, który ma w ofercie tysiące marek, bardzo uważnie dobieramy najemców. Zwykle najpierw trafiają do mniej eksponowanych części budynku, a my obserwujemy, jak sobie radzą.
So in the case of La Mania, it was actually quite a short period of time between launching the brand at Harrods.
W przypadku Joanny obserwacja trwała krótko, bo zainteresowanie klientów stale rosło i szybko dostała znakomitą powierzchnię.
Kiedy przychodzi do podejmowania właśnie decyzji biznesowych, czy czasami myślisz sobie, co doradziłby ci na przykład Jan Kulczyk?
Oczywiście. Ja zawsze myślę, co on by powiedział na w wiele różnych, w wielu różnych sytuacjach, bo niewątpliwie był moim mentorem i aniołem. Nauczył mnie właśnie, żeby latać wysoko i żeby patrzeć, starać się ogarniać zawsze sytuację z lotu ptaka, nigdy z poziomu podłogi. W związku z tym tak też staram się robić. This is the most, you know, the most famous flower shop in all London, of course.
To jest najsłynniejsza kwiaciarnia w Londynie. Dziękuję, mam cudownych klientów.
<laughs> You know, I'm buying the flowers here for last, I think, twelve years.
Kupuję tu kwiaty chyba już od dwunastu lat. Wielkie czerwone amarylisy i białe róże to ulubione kwiaty pani Joanny. Uwielbia białe.
And red roses.
Bardzo lubię też czerwone.
And red. Jak przyjechałam do Londynu, ja pokochałam to miasto od pierwszego wejrzenia. Oczywiście ja najbardziej kocham Warszawę, bo tam się urodziłam i, i tam jestem związana sercem e, najbardziej. Natomiast tu jest, znaczy ja kocham Londyn za to, że jest tak niesamowicie, wiesz co, otwarty, przyjazny.
Jakie są twoje ulubione miejsca w Londynie?
Moje ulubione miejsca w Londynie to mm, na pewno Notting Hill, na pewno Portobello Road, gdzie możesz kupić cudowne vintage rzeczy, stare, e, które, wiesz, mają czasami sto albo dwieście lat, a czasami ciuchy, które mają dwadzieścia, obłędną starą biżuterię, łyżeczki do herbaty, filiżanki, wszystko. Musieliśmy jeszcze dzisiaj tutaj przyjść, dlatego że po pierwsze jest, jest to bardzo ważny historyczny moment. W Serpentine Gallery, oprócz Tate Modern, najbardziej lubianej i najbardziej szanowanej galerii w Wielkiej Brytanii, jutro otwiera się wystawa Zahy Hadid, która była nam wszystkim szalenie bliska.
Ty ją poznałaś.
Właśnie ją poznałam, tak, i, i miałam to wielkie szczęście się z, z nią e, przyjaźnić i być blisko. Instalujemy wystawę pierwszych szkiców i pierwszych najważniejszych projektów Zahy. Takiej wystawy jeszcze nie było.
Ty nie bywasz tutaj tylko jako gość, ale też jesteś jedną z tych osób, które współtworzą galerię Serpentine.
Tak, tak, tak. I właśnie mieliśmy przed chwilą zebranie organizacyjne, na którym musiałam być.
Właśnie wróciłem z czesania dziennikarek amerykańskiego Vogue'a. Koki, wstążki, loki. Pędziłem do Joanny, bo to moje dziecko.
And I was rushing for Joanna. Sorry. Joanna is my baby. Two, three, go.
Wow! Start wielkich przygotowań, bo dzisiaj wielka gala, więc już teraz wystartowaliśmy z wielkim impetem. Thank you, Michael.
Jesteś cudowna.
Wielki początek.
You see, freezing but great.
Freezing, freezing, exactly.
It's warm in our heart. It's that.
But we are hot.
Exactly, it's us. It comes from us.
Gala za nami, British Fashion Awards przechodzi do historii, tegoroczna edycja. Co najbardziej zapamiętasz?
Wiesz co, najbardziej zapamiętam Demnę Gvazalię, to po pierwsze, bo uwielbiam go i Vetements za, nie, mo, może nawet no, nie za piękne sukienki, bo niestety tego nie mogę powiedzieć, ale za koncept.
Vetements świat oszalał teraz.
Za wiarę w siebie, za odwagę. Tak, tak.
Asiu, dziękuję Ci bardzo za ten wspólny wieczór i za cały wspólnie spędzony dzień w Twoim Londynie. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.